Przed nami okrążenie w Montrealu. Zaczynasz od końcowej szykany. To najważniejszy moment całego okrążenia. Jesteś na prostej startowej. Po lewej stronie masz aleję serwisową. Zjedź na prawo, hamujesz przy tablicy oznaczającej setny metr i kosztem zakrętu pierwszego wchodzisz jak najszerzej w zakręt numer 2. Na podjeździe do zakrętów numer 3 i 4 utrzymuj bolid możliwie prosto. Przyklej się do krawężnika po wewnętrznej. To pomoże utrzymać samochód z dala od tej barierki przy wyjściu. Teraz gazu na podjeździe do zakrętu numer 6. Pokonaj go delikatnie, powoli i stabilnie na wyjściu, żeby jak najszerzej wejść w zakręt siódmy, bo tuż za nim otwiera się kawałek prostej dojazdowej do zakrętu numer 8. Musisz teraz utrzymać tempo. Obserwuj lewą stronę pod wiaduktem i zahamuj przy tablicy oznaczającej setny metr. Zjedź na prawo, trzymaj się z dala od tych krawężników, żeby nie stracić panowania nad bolidem. Na wyjściu także staraj się nie wjeżdżać na krawężnik. Teraz dojazd do zakrętu numer 10. Hamujesz wcześniej i delikatnie, łatwo tu przesadzić i zblokować sobie przednie koła, a poza tym musisz dobrze wyjść z zakrętu na prostą, która się tu zaczyna. Jest to świetne miejsce, by wyprzedzić rywala podczas niedzielnych wyścigów. Został ci już tylko jeden odcinek, ta trudna szykana prawo-lewo. Lepiej nie wpakuj się w ścianę mistrzów. Tego typu pomyłki zdarzały się wielokrotnie. Bądź dzielny i utrzymaj tempo na podjeździe do linii mety i masz za sobą okrążenie w Montrealu.
Cześć wielcy fanatycy Formuły 1, witam was w kwalifikacjach do Grand Prix Kanady, które zapowiadają się równie emocjonująco jak poprzedni wyścig w Monako,
Według nas nie powinieneś mieć żadnych kłopotów z awansem do kolejnej sesji, więc nie ryzykuj bez potrzeby.
ponieważ zapowiadają się deszczowe kwalifikacje i najlepiej już w tym momencie ja wyjadę sobie na pomiarówkę, wiecie, bo
Wprowadzimy zmiany, o które prosiłeś.
wolę nie ryzykować, bo jest 37% szans na... Nie to, nie to, idź na tor. 37% szans na to, aby zaczął padać deszcz w Q1.
A nie powinno być trudno. Widzimy, że no po Monaco nie jestem zbytnio zadowolony. Jest to kolejny tor, gdzie tutaj mogę walczyć o pole position. Ogólnie w zeszłym sezonie tutaj miałem bardzo dobry wynik w Force India. Było to moje pierwsze wyścigowe kwalifikacje, kiedy zakwalifikowałem się do Q3, nie wiem, czy pamiętacie. Mam nadzieję, że tutaj mieliśmy 8. pozycję, więc mam nadzieję, że tu będzie równie dobrze jak w Monako. Dobra, nie ma żadnych ścięć, ale tam przede mną jakieś bolidy. Mam nadzieję, że mnie nie przyblokują. Chociaż tak, dobra, Force India może mnie tutaj przepuści. Przepuści? Przepuści. A drugi bolid przepuści, przepuści, więc no w miarę udało się. Przez maruderów w Monako teoretycznie straciłem zwycięstwo. Można powiedzieć. Więc na razie jestem uczulony na tych maruderów. I mam nadzieję, że w Kanadzie tak nie będzie. Szczególnie tam trochę barierki mi przeszkodziły. Zbytnio też to czysty wyścig nie był. Dobra, moim zdaniem powinno wystarczyć. Przynajmniej do zakwalifikowania się do Q2. Opcje sesji. Wróć do garażu. Muszę się śpieszyć, ponieważ o 8 ruszają zapisy do mojej ligi. Znaczy mojej ligi, naszej ligi. Dobra, przyspiesza czas. <clears throat> Do naszej ligi, <clears throat> więc muszę się trochę wyrobić szybko. Więc no teoretycznie, gdyby się udało zakwalifikować za pierwszym razem, no to byłoby fajnie. No i na razie jest świetnie. Mam nadzieję, że deszcz, no im trochę tutaj przeszkodzi. A jak tam nasz partner? No proszę bardzo. 5 minut zostało, ja cieszę się, Grosjean jest 12. No a my nadal na pozycji pierwszej. No i Vettel traci do nas 9 setnych. No jeżeli tak ten sezon będzie wyglądał do końca, walka między mną, Vettelem a Hamiltonem będzie taka, wiecie, <clears throat> ekscytująca, no to mam nadzieję, że taka walka wam się spodoba.
Dobra robota, awansowaliśmy do kolejnej serii.
Nie przedłużam, odpada Gutierrez, Jean-Eric Vergne, Bianchi, Pic, Van der Garde, Chilton. Sauber i Toro Rosso tym razem odpadli. No i tutaj już mamy opady, co to? Opady deszczu mi zakorzą zakładać, a nie, czyżby? Czyżby? Jeszcze nie, o, przestały opady deszczu, ustały opady deszczu, więc szybki wyjazd, moim zdaniem szybki wyjazd na oponach tutaj teraz. Dobra, i o już wyjeżdżam. Mam nadzieję. Zobaczymy, jakie warunki są na torze, ponieważ No takie przejściówki właściwie. Nie wiadomo, czy przejściówki założyć, czy sliki założyć. Więc założyłem sliki. Spróbujemy na slikach i zobaczymy. No dla nas jest to dobra nadzieja. Teoretycznie w Monako jeszcze na takich warunkach szło jechać na slikach. Więc nie powinno być źle. A trzeba uważać na bolid. Więc ja się teraz koncentruję, wybaczcie. Dobra, jest, dobra, w miarę czysto. No i może być sukces. Przejadę jeszcze potem jedno okrążenie. Aha, dobra, udało mi się wyrobić w tej szykanie. Powinno mi się udać wyrobić przed ósmą. A, teraz taki wyścig z czasem. Wszyscy kierowcy na torze. I szykana, mam nadzieję, jest, udało się bez ścięcia. Ściana mistrzów. Ostatnia prosta. Będzie poniżej 15? Jest, jeszcze przejadę jedno okrążenie. Przynajmniej spróbujemy przejechać jeszcze jedno okrążenie. Jeżeli na to warunki pozwolą. Chociaż jest już dość ślisko. Dobra. Tutaj powinien być teraz rekord pobity. Według mnie. Jest rekord. Jest, wyrobiłem się.
Okej, musisz zjechać do boksu, zanim skończy ci się paliwo. Musisz zjechać w przeciągu dwóch okrążeń.
Opady są coraz większe. Ten pióropusz spod pół wydobywa się coraz większy. Nawet jeszcze lepiej tę szykanę przejechałem niż wcześniej, więc jest w miarę dobrze. I tak będę wam to opisywać teraz te kwalifikacje. Jak mam nadzieję, że taka wersja, ale to spowodowało, że no straciliśmy i teraz nie wiem, czy straciliśmy z powodu tego, że warunki są coraz gorsze. Jak opony, jak opony, jaka temperatura opon? No w miarę, jeszcze nie jest najgorzej. Ach, uwielbiam tę szykanę, te agresywne atakowanie tarek. I udało się.
Pojawiła się mrzawka, zaczyna padać Deszcz.
No, tutaj pokazuje teraz Mateusz Sowa, że szansa walki powraca do walki o tytuł mistrzowski. Nikt kierowcy się go zaczynają bać. Nikt kierowcy się go zaczynają bać. Spójrzcie, aż 70 przewagi nad Vettelem, ale tutaj teraz warunki mogą nam trochę tutaj wmieszać się w to wszystko. Zobaczymy teraz w Q3, no bo w Q3 walka o pole position będzie do mnie trudna, ponieważ no ja... O, Grosjean jeszcze może się zakwalifikować, więc mogą być dobre punkty dla tutaj
Przechodzimy do trzeciej sesji kwalifikacji.
Lotusa, bo Grosjean się zakwalifikował.
Dobrze się spisałeś.
A odpada kto? Odpada Hülkenberg, Di Resta, Ricciardo, Sutil, Maldonado, Bottas. Czyli tutaj widzimy, że Williams zrobi jakieś postępy w sensie rozwoju bolidu. No i zobaczymy. Teraz jest Q Intermediate, czyli również musimy teraz jak najszybciej wyjechać. Ponieważ te warunki mogą się pogorszyć jeszcze na gorsze, nie? Więc przyspieszamy czas, wyjeżdżamy, weźmiemy na 6 okrążeń, weźmiemy mieszankę numer 1. No i wyjeżdżamy. Mamy godzinę... O, za 15 ósma. Spokojnie. Powinniśmy się wyrobić. Och, będzie emocjonujące zapisy do ligi. Walka, wyścig szczurów, kto pierwszy do jakiego zespołu. Na szczęście mi się udało być w pierwszej trójce i wybrałem sobie McLarena i jestem spokojny. A reszta? Zobaczymy. Zobaczymy, czy zdobędę pierwszy pole position na deszczowych warunkach. Jedno okrążenie przejdziemy na hamulcach neutralnych, a jedno okrążenie przejdziemy na hamulcach do przodu, ponieważ mówi się, że jeżeli jest deszcz, to powinno się zakładać hamulce na przód. I zobaczymy to, przetestujemy. Sprawdzimy dokładnie. O kuźwa, nie wiem, czy się wyrobia w szykanie. Dobra, wyrobiłem się jakoś. Ja uwielbiam teoretycznie Kanadę, jest to tor uliczny. Mam tutaj chyba idealny setup, jaki mógłbym mieć na ten w ogóle tor, jeżeli chodzi o warunki suche. Hamulce przód, teraz sprawdzimy. Widzimy, że czasy pogorszyły się o ile? 3 sekundy, dobra. I zobaczymy. Będę wam się starał opisywać, czy lepiej się jeździ na hamulcach z przodu.
Widzimy, że kierowcy są lepsi ode mnie na warunkach deszczowych. Ja dopiero na pozycji piątej. A może aż na pozycji piątej. Ale ja się nie poddaję, będę walczył o lepszą pozycję. O, już szósty. Siódmy. Jedziemy szybciej od naszego rekordu, ale to nie jest jakoś szybko. Bo to jest tylko 15 setnych. No na razie jesteśmy wyżej niż w zeszłym sezonie. Chyba będzie lepiej niż poprzednie okrążenie, przynajmniej tak czuję po tej szykanie.
Mógłbyś się poprawić w pierwszych dwóch sektorach.
Powiem wam, że lepiej się jeździ z przodu, tak, na deszczu lepiej się czuje z przodu, a na hamulce. Uślizg trochę. Dobra, no nie ma źle jeszcze. Chociaż jeszcze to nie jest perfekcja. Chociaż nie wiem, czy warunki się pogorszyły, czy ja takie błędy popełniłem. Bardzo szeroko. Szukamy przyczepności.
5 minut. Do końca sesji zostało 5 minut.
Czym szerzej, tym lepiej. Ja nie wiem, czy to w tej grze działa. Alonso pierwszy. A ściana mistrzów jest.
Jesteś najszybszy w sektorach pierwszym i trzecim. Masz sporą stratę w sektorze drugim.
Dobra, wyrobiłem się, nie było żadnej kary. Mamy rekord, czyli jest dobrze. O Jezu, ale ten rekord już jest spieprzony.
Zobaczymy po drugim sektorze, jak nie, to spróbuję jeszcze wyjechać. Ach, błędy, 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 dobra. Opcje. Opcje sesji, wróć do garażu, zobaczymy, ile nam zostało. Możliwe też, że... Jezu, ja dopiero... Jest siódmy, dobra.
Pchnięci na siódme miejsce.
Ja wiem. Przejściowe, deszczówki, szybka na 4 okrążenia i szybki wyjazd na tor. Ja się nie dam. Jeżeli mam rekord w pierwszym No ja. To w tej grze jest zajebiste. Alonso najlepiej jakby zjechał do mnie. Ja chcę dwa pomiarowe okrążenia zrobić jeszcze. Może mi się udać. Nie, Alonso nie zjeżdżał i to mnie zbytnio nie pocieszyło. Chociaż Alonso jest takim szybkim kierowcą, to może być do niej źle.
Ktoś właśnie osiągnął lepszy czas. Spadłeś do czwartej linii na siódme miejsce.
Jedź, Alonso, jedź, jedź, jedź. Chociaż chyba również warunki się pogorszyły, przynajmniej ja mam takie odczucie. Nie wiem, czy nie odpuścić czasem. Odpuszczę, odpuszczę to okrążenie, no muszę odpuścić. Alonso mnie tutaj blokuje, ewidentnie. Dogrzeja opony. A zmieszcz...
Jedna minuta do końca, tylko jedna minuta.
No to, że teraz właśnie problem w tym, że jodą teraz hamulce naprzód. I teraz mi, widzicie, opony na tył się nie dogrzewają. Warunki mogą być też gorsze. I to mnie właśnie martwi. Coraz gorsze. Robię sobie miejsce, jak widzicie, ale też muszę uważać z tyłu, ponieważ z tyłu jest za mną bolid.
Tylko 30 sekund do końca sesji.
No i dobrze rozpocząć bez żadnych jakichś nerwowych akcji i dobra, jadymy. Czy da się coś poskoczyć? Zobaczymy.
Okręć większe tempo, to twoje ostatnie Kwalifikacyjne.
Nie, warunki są coraz gorsze. Nie, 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 nie. Koniec. To jest koniec dla nas kwalifikacji.
Masz lekko uszkodzone przednie.
Opcje sesji. Wróć do garażu. I niestety, ale kończymy kwalifikacje na pozycji siódmej.
Możesz spokojnie jechać dalej.
No oczywiście jakby było sucho, to szansa na pole position była.
Dobrze się spisałeś, wykonując dzisiejsze zadanie.
W ogóle była szansa na skoczenie wyżej.
Jutro wystartujesz z siódmego pola.
Może i szansa na pole position była, gdyby nie te błędy na tym ostatnim okrążeniu podczas tego tak zwanego, w cudzysłowie teraz powiem, pierwszym stincie, to może by się udało nam zakwalifikować się do wyścigu na pierwszej pozycji. A tak będziemy musieli gonić. No ale to nic, będzie ciekawy wyścig. Wy się z tego pewnie cieszycie. Ja was zapraszam do kolejnego odcinka już z wyścigu. Zapraszam was na kanał, zapraszam was na stronę królelfów.jimdo.com, zapraszam was na stronę proleaguef1poland.jimdo.com. Zapraszam was na fanpage. Do zobaczenia w serii Harry'ego Pottera, serii z Formuły 1, do kooperacji z Fułkiem. Ja się żegnam, do zobaczenia, papa, cześć!